Tego sygnałem jest umiejętność cieszenia się z sukcesów innych. Z tego, że inni odnaleźli własną drogę, że stoją na własnych nogach, że odnajdują własny talent, że są niezależni. Właśnie, czym jest umiejętność cieszenia się z cudzej niezależności, z cudzej wolności, z cudzej kreatywności, z cudzego zaufania do siebie? Jest rodzajem egoistycznej przyjemności. Bardzo dobrym znaczenia słowa egoistyczna. Ponieważ jeśli cieszą mnie sukcesy, odnalezienia, samodzielność osób, które mnie otaczają. I to już naprawdę niezależnie od tego, czy w jakiś sposób łączą z nimi harmonijne czy dysharmonijne stosunki, czyli czy mają mi dostarczyć emocji ciężkich, czy też emocji satysfakcjonujących. To znaczy, że żyję w świecie permanentnej satysfakcji. To znaczy, że jeżeli nie swędzi mnie czyjś sukces, a wręcz przeciwnie, zaspokaja mnie radością oglądania tego i czuję się osobiście spełniony, oglądając ludzi, którzy stają na własnych nogach, ufając własnej mocy. Jeżeli ja zaczynam przy takim czymś odczuwać satysfakcję niewypartą, to znaczy satysfakcję pozbawioną męczeństwa, w którym ja siedzę gdzieś tam na jakiejś głodowej misce i zastanawiam się, że powinienem szlachetnie cieszyć się z innych radości, sukcesów innych, w tym czasie ja jestem pozbawiony tego. To jest zwykłe wyparcie i to się odegnie pałą w drugą stronę. Bardzo często zachłannością albo zwykłym przyznaniem się do zazdrości i do zawiści. I to zdrowiej jest powiedzieć sobie wprost wtedy, że jestem zawistny i że tego nie chcę oglądać. Ale jeżeli czuję autentyczną satysfakcję z pozycji zaspokojenia siebie w tym, kim jestem, oglądając, że w moim świecie osoby, które realizują siebie w sposób najpełniejszy na dziś dla siebie. Oznacza to, że rozumiem, na czym polega poczucie bezpieczeństwa i rozumiem, że ja jestem jego źródłem. Nareszcie. W jaki sposób osiągnąć ten stan? Przyznawając się do siebie na każdym etapie. Na etapie szczerego życzenia innym dobrze, kiedy po prostu jest to u nas myślenie życzeniowe i wychodzi nam to w kratkę. Na etapie zauważenia, jak to myślenie życzeniowe bierze w łeb, bo sami czujemy się tak silnie wybici z własnego poczucia bezpieczeństwa, że sukces innych jest dla nas zagrożeniem.
A obecność takich mędowatych, takich po prostu, no nie wiem, i przesłodzonych deklaracji, jak na przykład ktoś mógłby pomyśleć teraz o mojej, doprowadza nas do alergii. To najczęściej oznacza, że nie lubimy oglądać własnej zawiści i nie chce nam się przyznać do tego, że jesteśmy z natury zawistni. A jeżeli jesteśmy obecnie, z natury jesteśmy wszyscy zawistni, od tego zacznijmy, ale że w obecnej chwili to jest moja kineza, to nie jest tylko potencjał. Jeżeli więc, przyznaję się, używam takiego przesłodzonego komunikatu jak mój do tego, żeby się wkurzyć i zauważyć, że jestem zawistny, to to jest świetna szczerość. Bo jeżeli ja siebie pokocham zawistnego, to jest pierwszy krok do tego, żeby przestać się interesować, do kogo jeszcze w porównaniu mogę być lepszy. Ponieważ jeżeli w jakikolwiek sposób poświęcam więcej uwagi temu, co nie lubię w innym i jestem bardzo wylewny w deklarowaniu rzeczy, nie wiem, w obniżaniu w moich słowach wartości tego, co inni sobą reprezentują, to znaczy, że w jakiś nieprzeparty sposób niepokoi mnie to, że jestem tym, co krytykuję. Natomiast jeżeli jakiekolwiek negatywne opinie z moich ust najczęściej są oszczędne i mówione czysto pod kątem merytorycznym, natomiast najczęściej powiadane są z zaufaniem do tego, że wszyscy na świecie są po to, żeby dostarczyć wszystkim na świecie to, czego wszyscy na świecie chcą. To oznacza to, że w jakimś sensie jesteśmy wszyscy potrzebni, tylko jesteśmy najbardziej potrzebni w swoim świecie, kiedy jesteśmy najbardziej sobą, bo wtedy w najbardziej harmonijny sposób, najbardziej zaspokajający sposób wszystkie strony tego, czyli przestrzeń i mnie, odnajduje się w sposób realizacji, niż kiedy ja w jakiś sztuczny sposób próbuję skakać z niszy na niszę i udawać kogoś, kim nie jestem, albo nerwowo rozglądać się i zastanawiać, któż też dziś reprezentuje najbardziej reprezentatywną dziedzinę, do której muszę się przyłączyć i zwalczać tych, którzy ode mnie w tej dziedzinie potencjalnie są lepsi, niebezpiecznie bardziej charyzmatyczni. Zaufanie do siebie, do własnej sztuki, zaufanie do tego, co ja produkuję, nawet jeżeli istnieje ocean ludzi, którzy uzna to za kompletny idiotyzm, daje luksus cieszenia się z podobnych przykładów, które się widzi wokół siebie. Niezależnie od tego, jakie relacje mogą mnie łączyć z ludźmi, którzy to reprezentują, zwyczajnie cieszy mnie to, bo przypomina mi to moją własną sytuację. Jest to lustro mojego spełnienia. Jeżeli natomiast jest to lustro mojego niespełnienia, będą mną miotać uczucia, które też powinienem dopuścić do głosu. Ale jeżeli będę uważał, że to jest problem ludzi, którzy reprezentują coś, co ja krytykuję, a nie mój własny problem w postaci emocji, którą właśnie się dowiedziałem, że mam, to droga do tego mi się dosyć mocno wydłuży.
U mnie działo się to głównie z takimi emocjami jak pożądanie i przyznawanie się przed sobą do tego, że czegoś pragnę dla siebie. U innego to będzie duma. U mnie zresztą w pewnym sensie też. U kogoś innego będzie to zawiść, czyli zaniepokojenie w związku z faktem, że ktoś w niszy, którą chciałbym uważać za własną, radzi sobie lepiej. U innych będzie to po prostu zwykłe pomieszanie, czyli sytuacja, w której nie wiem, co się dzieje, a inni wydają się być niebezpiecznie zorientowani. Nie ma innego wyjścia, trzeba będzie zaufać tym trudnym emocjom, które teraz przechodzę i przyjąć, że nigdy nie będę czuł się inaczej. Że będę próbował dokopać tym, którzy mnie denerwują, bo w nich będę upatrywał swoje problemy. Tą drogą właśnie dochodzi się do pewnych szczerych wniosków, jeżeli przyznaję się, że to ja przyciągam ludzi, którzy wywołują te emocje. Dociera się do tego komfortu, w którym w jakiś dziwny, naturalny, spontaniczny sposób to, że inni mają dobrze, budzi moją satysfakcję. A to, że inni cieszą się tym jeszcze, budzi do tego wzruszenie. I szczerą radość i chęć oglądania tego zawsze. Jednym słowem, wtedy może powstać pewien pomysł, że to, co ja teraz czuję do swojego świata, może być terapeutyczne. I nie tylko dla mnie. I tak jest początek tej samopomocy.